Catherine Song Covey, Kitty to my friends, and I'm on my way to Seoul, Korea.
Katrin Song Covey. Dla przyjaciół Kitty. Lecę do Seulu.
Yes, I see that system.
Widzę w systemie.
Dear Lara Jean and Margot, I can't believe Operation Kiss is actually happening.
Droga Laro Jean i Margot, właśnie rozpoczynam operację Kiss.
Margot, I know you still don't believe me, but this is not all about a boy.
Margot, pewnie mi nie wierzysz, ale tu nie chodzi tylko o chłopaka.
This is for me.
Robię to dla siebie.
XO Kitty.
Buziaki. Kitty.
Whoa. Excuse me.
Przepraszam.
Wait, do you go to Kiss?
Lecisz do Kiss?
I'm going to Kiss.
Ja też.
No English.
Nie mówić po angielsku.
Okay, rude.
Arogant.
Hi, me again.
To znowu ja.
Okay, so maybe I'm partially going to Korea for day.
Może lecę do Korei częściowo z powodu tej.
Good guys are hard to find.
Dziś trudno o porządnego chłopaka.
Oh, by the way, I decided to surprise him.
Zaskoczę go.
He has no idea I'm coming.
Nic nie wie o moim przyjeździe.
I'm going to show up at the welcome party and do first kiss.
Pojawię się na imprezie powitalnej i cmok.
Pretty soon these lips will no longer be virgin.
Pierwszy pocałunek. Wkrótce moje usta stracą dziewictwo.
XO Kitty.
Buziaki, Kitty.